i myślę, że na tym się po prostu skupimy.
Skoro dwaj sto...
Znaczy Piotrek będzie pił, no nie? No my będziemy pracować. <laughs> Ale
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Aura taka jeszcze wakacyjna, chciałoby się powiedzieć, ale zima za rogiem, niespełna dwa miesiące do Pucharu Świata, no i ile to jest czasu? Mamy jeszcze sprawdzian w Klingenthal, ale ten zegar tyka.
dwa miesiące to tak strzelam, że to wyjdzie jakieś sześćdziesiąt jeden dni.
A ty, Dawid, jednak sprytny jesteś.
No, mniej, wie- <laughs> mniej więcej, także nie ma sprawy, jeżeli chodzi o porady matematyczne, to mogę, mogę służyć.
Piotrek, pięć plus siedem.
siedem razy sześć!
A co, liczysz, ile piw dziś wypijemy, czy co?
Ja nie mogę tego komentować, to są tutaj jakieś insynuacje, które nie powinny się <laughs> pojawiać.
No. Bo Pieter przyszedł się pochwalić, że będzie dziś chlastał.
Nie, ja tak nie mówiłem. To, to on mówi, że, że tu trzeba świętować.
Trenerze, trzeba ich, trzeba ich wyjaśnić.
Ja mówię, nie, absolutnie.
Tak. Tak to z tym Piotrkiem właśnie jest. To jak z tym czasem? Jak z tym czasem? Musimy wrócić do tematu, ja się postaram.
No. Ale z czasem do zimy, tak? No jak widać, słonko jeszcze przyświeca. No wiadomo, że każdy z nas gdzieś tą zimę będzie miał w, z tyłu głowy, no bo do, do zimy się przygotowujemy. No ale wydaje mi się, że jest jeszcze, że te dwa miesiące to jest jeszcze sporo czasu, jest nad czym pracować i, i myślę, że na tym się po prostu skupimy.
Skoro dwa sto...
Znaczy Piotrek będzie pił, no nie? No my będziemy pracować. <laughs> Ale to już, że tak powiem, na inny wywiad po godzinach.
A mnie się wydaje, że to ostatnie letnie Grand Prix, bo w Klingenthal już może być zimno.
Tam jest zawsze zimno, ja tam zawsze zimową kurtkę, to już trzeba się przygotować, no nie?
<laughs> Tak, także finał był dobry. Znaczy no.
Ale ja muszę, muszę jedną kwestię rozstrzygnąć, bo tutaj jest mistrz świata ze skoczni normalnej i mistrz świata ze skoczni normalnej. Tutaj speaker mówi, że jeden specjalista, no i drugi specjalista. To który bardziej specjalista?
No, no ja miałem, ja miałem tak i miałem szynę Telemark w drugiej, no i, no i niestety Dawidku.
No dziś wyszło, że Pieter, no bo miał farta w pierwszej serii.
<laughs>
<laughs> Dzięki, Dawid.
Ale o właśnie to ja bym się tu przyczepił, bo tam Pietrowi speaker właśnie wołał, że o, szynę telemark, a to wcale nie było takie szynę, bo ja zrobiłem ładniejszy.
Tak, tak.
I ja wam powiem, że ten speaker to krzyczy nawet supa szprunkę, jak osiemdziesiąt dwa i pół ktoś przesadzi, także tam to oko nie do końca <laughs> gra.
Nie, nie, akurat, akurat w tym przypadku się nie mylił. <laughs>
Dziękujemy, Dawid, dziękujemy, możesz jechać do domu.
Dzięki, oddaję, oddaję głos do, do studia, no niech będzie.
Do studia.
Studio Jajo, normalnie.